Samorządu. Pierwszy podstawowy punkt. Brak współpracy z organizacjami pozarządowymi.
Bardzo zapraszam na sesję, która się rozpocznie za 10 minut. I na sesji wszystko jest w kwestii do dyskusji i o wszystkim decydują radni, jak Państwo dobrze wiedzą.
Panie,
A zatem proszę uzbroić się przez chwilę w cierpliwość, będzie najprawdopodobniej rozstrzygnięcie dzisiaj zapewne.
Panie burmistrzu, ja stanowisko...
Moje stanowisko jest oczywiście znane. Ja złożyłem projekt uchwały o przekształcenie Szkoły Podstawowej nr 2 w filię Miejskiego Zespołu Szkół oraz projekt uchwały o zamknięciu szkoły SP3. Póki co, idąc na sesję, nie zmieniam tej decyzji, czekam na decyzję Rady. Dziękuję.
Jerzy, panie burmistrzu, ale jeszcze jedno pytanie. Rodzice nie chcą, radni mają zdanie podzielone. Pan,
To też radni zadecydują. Ja składam,
jeżeli zadecydują, że nie, to co dalej?
to w takim razie będę musiał podjąć stosowne kroki jako organ wykonawczy. Nie mogę dyskutować z decyzją radnych, tylko dostosuję się do niej i rozpocznę działania takie, które będą służyły realizacji uchwał podjętych przez Radę. Dziękuję bardzo.
Czyli jeżeli radni zagłosują, że nie chcą zamykania i przenoszenia szkół, to temat nie powróci, bo rodzice tutaj mają...
Powróci, oczywiście powróci, dlatego że moje stanowisko jest jednoznaczne. Ja o tym mówiłem wielokrotnie, powtarzam i mówię to w dalszym ciągu w sposób odpowiedzialny dzisiaj. Nie ma sytuacja finansowa nie uległa poprawie i nie mam możliwości jako organ wykonawczy do tego, aby utrzymać tę strukturę placówek w takim układzie, jaki jest to do tej pory funkcjonuje. A zatem ja będę występował z projektami, jeżeli nie uzyskam zgody Wysokiej Rady, to nadal będę starał się przekonać w sposób demokratyczny co do swojej koncepcji.
Nie warto tych pieniędzy gdzie indziej szukać, skoro jest tak trudno.
Bardzo, bardzo bym, znaczy teraz, proszę mi wybaczyć, ale na takie pytanie nie jestem w stanie odpowiedzieć w ciągu 2 minut. Teraz idę na sesję. Także po sesji proponuję, spotkajmy się jeszcze, kiedy będzie więcej czasu. Ja oczywiście udzielę szerszej odpowiedzi. Dziękuję.
Tylko z własnej, po 40 kilku latach pracy, a nie po 15 w policji.